Dzień dobry. Jakie transfery są najbardziej interesujące? W moim odczuciu takie, które stanowią początek pewnego trendu, czyli na przykład przejście Cristiano Ronaldo do Arabii Saudyjskiej. No bo skoro przeniósł się tam Cristiano Ronaldo, to dlaczego nie miałby się przenieść Benzema? Skoro przeniósł się tam Benzema, to dlaczego nie miałby się tam przenieść Roberto Firmino? A skoro trafił tam Roberto Firmino, to dlaczego nie miałby tam trafić Piotr Zieliński? Skoro trafił tam na przykład Gabri Veiga, to dlaczego nie miałby tam trafić Kacper Kozłowski? To są transfery bardzo interesujące, bo wywołują bardzo wiele ruchów na całym rynku, ale bardzo interesujące są też transfery, które polegają na burzeniu pewnego trendu bądź postawieniu bardzo wielu znaków zapytania nad pewnym trendem. I nie ma co ukrywać, że takim transferem, taką decyzją w zasadzie jest decyzja, którą podjął Jordan Henderson, który pół roku po podpisaniu kontraktu z Al-Ettifaq zdecydował się ten kontrakt rozwiązać, podpisał kontrakt z Ajaxem i wysłał taki bardzo klarowny sygnał do całego środowiska: panowie piłkarze, zastanówcie się, czy chcecie grać w Arabii Saudyjskiej. Oczywiście od początku tej ekspansji Saudyjczyków pojawiało się sporo takich pytań, sporo takich tez, czy aby tam się nie dzieją drugie Chiny. Na zasadzie takiej, że ktoś zainwestował gigantyczne pieniądze, a za chwilkę mu się to znudzi. Biorąc pod uwagę skalę tej ekspansji, to Saudyjczycy poszli zdecydowanie dalej. No Chińczycy jednak nie ściągali Cristiano Ronaldo i nie, nie inwestowali aż takiej kasy. Tam nie było projektu Wizja dwa tysiące trzydzieści i nie szli tak grubo pod każdym względem, jeśli chodzi o inne sporty, jeśli chodzi o rozmach przy innych wydarzeniach piłkarskich. Natomiast z drugiej strony nie ma co ukrywać, że to okienko, które śledzimy teraz, to jest albo jakaś cisza przed burzą, albo jest tam tak niepokojąco spokojnie, no bo przecież niedawno trafiały tam gigantyczne gwiazdy. Zapowiedzi były takie, że za chwilkę Saudyjczycy ruszą także lawinowo po bardzo młodych zawodników, po te najbardziej wyróżniające się perełki ze starego kontynentu. No o tym mówili wprost trenerzy czy dyrektorzy, którzy tam funkcjonują. A dzisiaj patrzymy na to okno w Arabii Saudyjskiej i w sumie jest dość spokojnie, to znaczy nie mówi się o piłkarzach typu Gabri Veiga, tylko prędzej Rafael Veiga z Ligi Brazylijskiej. Renan Lodi do Arabii Saudyjskiej. Co to jest za ruch? Tak naprawdę odcinanie kuponów. I mnóstwo mamy też informacji o tym, że Karim Benzema jest niezadowolony, że za chwilkę wróci do Europy, że Roberto Firmino może być niezadowolony, że inni piłkarze też nie są zadowoleni. No i Jordan Henderson decyduje się rozwiązać kontrakt, mało tego, rezygnuje z kasy. I w tym odcinku chciałbym spojrzeć na historię Jordana Hendersona, ponieważ moim zdaniem jest to jedna z najbardziej interesujących, także w tym negatywnym znaczeniu, historii topowych piłkarzy ostatnich lat na rynku transferowym. Tam Bardzo wiele rzeczy całkowicie nie zagrało. Skąd w ogóle decyzja Jordana Hendersona, żeby trafić do Arabii Saudyjskiej i to wcale nie do jakiegoś potentata, bo zwróćcie uwagę na to, że Henderson nie zdecydował się ani na Al-Hilal, ani na Al-Ittihad, ani na Al-Ahli, ani na Al-Nasr, czyli nie zdecydował się na żaden z tych klubów z tej wielkiej czwórki należącej do tego publicznego funduszu inwestycyjnego. On zdecydował się na Al-Ettifaq. I sama ta decyzja była bardzo mocno ryzykowna. Oczywiście magnesem przyciągającym Jordana Hendersona był Steven Gerrard, czyli legenda Liverpoolu. Henderson chciał popracować ze Stevenem Gerrardem, ale jeśli spojrzymy sobie na warunki, które mógł zastać Jordan Henderson właśnie w tym klubie, to one absolutnie nie były imponujące. On przenosił się do klubu, gdzie średnia frekwencja na meczach to było pięć i pół tysiąca osób i do absolutnego średniaka Ligi Saudyjskiej. Inni piłkarze, którzy trafili do Al-Ettifaq, to na przykład Marcel Tisserand, Georginio Wijnaldum, okej, no to to jest rzeczywiście wielkie nazwisko, Moussa Dembele czy Robin Quaison. I Jordan Henderson znajdował się też na takim etapie kariery, kiedy zdawał sobie sprawę, że nie będzie odgrywał już prawdopodobnie kluczowej roli w Liverpoolu, że kluczem do odbudowy Liverpoolu będzie przebudowa drugiej linii i że skoro trafiają tam tacy zawodnicy, trafią jak Alexis Mac Allister między innymi, czy Dominik Szoboszlai, ale później także inni piłkarze, no to on może odgrywać mniejszą rolę. I Jordan Henderson powiedział nawet wprost, gdyby któraś z tych osób, Klopp lub właściciele, powiedziała, chcemy, żebyś został, dziś nie odbywalibyśmy tej rozmowy. Nie chcę powiedzieć, że wypchnęli mnie z klubu, ale w żadnym momencie nie czułem, że chcą, bym został. To są słowa Jordana Hendersona w takim bardzo głośnym wywiadzie, którego udzielił w The Athletic. Henderson wspomniał także, że nie chciał siedzieć na ławce ani wchodzić na dziesięć minut, bo to wpłynęłoby na jego grę w kadrze. Jak odpowiadał na to Jürgen Klopp, myślę, że Niemcowi również warto oddać głos. Powiedziałem Hendo, że chcę, by został, ale musieliśmy w trakcie tych rozmów wspomnieć o możliwości, że nie będzie grał regularnie. Nie mogę powiedzieć piłkarzowi przed sezonem, że rozegra pięćdziesiąt meczów. Wszystko zależy od występów. Gdyby Hendo grał na odpowiednim poziomie, być może rozegrałby pięćdziesiąt meczów. Wszystko jest możliwe. Nie ma co ukrywać, że Jordan Henderson to jest zasłużona postać. To jest, trzeba powiedzieć to wprost, legenda Liverpoolu, bo to jest człowiek, który zdobył i Ligę Mistrzów, i Mistrzostwo Anglii właśnie z Liverpoolem. czterysta dziewięćdziesiąt mecze, zaledwie czternastu piłkarzy w historii Liverpoolu rozegrało więcej spotkań, a czterech zawodników The Reds nosiło opaskę w większej liczbie występów w Liverpoolu. Jordan Henderson stał się jednym z symboli odbudowy Liverpoolu i mógł tam jeszcze zostać. Natomiast gdyby się tak zastanowić na logikę, to myślę, że pomiędzy Liverpoolem i Al-Ettifaq są jeszcze jakieś kluby. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale dałoby się pewnie wskazać kilka klubów pomiędzy Liverpoolem a Al-Ettifaq. Myślę, że dałoby się wskazać kilka takich klubów w Anglii, w Hiszpanii, Ajax, w Niemczech, w M L S, gdziekolwiek.
Jeśli Jordan Henderson mówi, w moim życiu i karierze pieniądze nigdy nie były motywacją, jeśli korzysta z takich wytrychów w stylu chęć poznania nowej kultury, chciałem czegoś, co będzie mnie ekscytować, to musiało być coś, do czego mógłbym dorzucić swoją wartość i spróbować czegoś nowego, to ja po prostu mu nie do końca wierzę, bo takich wyzwań, gdyby chciał, pojawiłoby się mnóstwo. To znaczy, gdyby Jordan Henderson wysłał do rynku sygnał, panowie, ja jestem wolny, chcę odejść z Liverpoolu, to te kluby ustawiłyby się po niego w kolejce. I myślę, że Liverpool też nie robiłby mu jakiegoś wielkiego kłopotu, tak strzelam. No ale dobra, nawet gdyby Liverpool robił mu kłopoty, no to co kieruje piłkarzem, kiedy decyduje się na transfer do Arabii Saudyjskiej albo do Chin? No wiadomo co i nie ma sensu tutaj opowiadać jakichś innych bajek, choć wiadomo, że piłkarze je opowiadają po to, żeby nie było im później głupio na przykład przed jakimś szejkiem. Z tym, że problem z Jordanem Hendersonem polegał jednak na tym, że Anglicy, kibice Liverpoolu, kibice innych klubów pamiętali jego inne wypowiedzi w innych tematach. I ta jego decyzja stała przede wszystkim w sprzeczności z aktywnym, regularnym, częstym wspieraniem mniejszości L G B T na Wyspach Brytyjskich. I na przykład przy okazji kampanii z tęczowymi sznurówkami Jordan Henderson mówił, że ograniczeni umysłowo idioci nie mogą sprawiać, że ktoś czuje się niekomfortowo w piłce i że generalnie ta sytuacja rozsadza mu głowę. Jordan Henderson grał też z tęczową opaską. Nawet był nominowany do jakichś różnych nagród jako sprzymierzeniec społeczności L G B T. Ci ludzie po prostu dostali pewien wzór pewnego piłkarza, z którym mogli się identyfikować i reprezentanci tej społeczności byli bardzo wdzięczni Jordanowi Hendersonowi, że on wypowiadał się właśnie w taki sposób. Po czym Henderson zdecydował się na transfer do kraju, który nie szanuje praw człowieka i nie szanuje praw na przykład tych mniejszości. Mało tego, kiedy został zaprezentowany przez Al-Ettifaq, ta tęczowa opaska została pokazana w kolorach czarnym i białym. No i na przykład Jake Daniels, piłkarz Blackpool, czyli pierwszy brytyjski piłkarz od czasu Justina Fashanu, który dokonał coming outu, powiedział, że ten transfer to był plaskacz w twarz. No i Jordan Henderson musiał wytłumaczyć, musiał, mógł i zechciał wytłumaczyć swoją sytuację, zechciał wytłumaczyć swoją decyzję właśnie w The Athletic. No i mówił na przykład tak: nie wykluczyłbym noszenia tęczowych sznurówek, ale nie mogę okazać braku szacunku w stosunku do religii i kultury Arabii Saudyjskiej. Trzeba szanować każdego. Lata temu dzieci i kobiety nie mogły tu prawdopodobnie grać w piłkę, a teraz widzę wiele kobiet i dziewczyn grających. Powoli sytuacja może się zmieniać. Nie mogę niczego obiecać, ale mocno wierzę, że moje występy w Arabii Saudyjskiej są czymś pozytywnym. Podobne tony uderzał też Luis Rubiales, były prezes Federacji Hiszpańskiej, kiedy wywiózł Superpuchar Hiszpanii do Arabii Saudyjskiej. Kiedy dziennikarze pytali go, dlaczego ty wywozisz takie rozgrywki do kraju, który nie szanuje praw człowieka, on powiedział, no bo my chcemy te prawa człowieka, tak oczywiście upraszczam, ale taka była narracja, my chcemy przyczynić się do zmiany. Z tym, że Luis Rubiales nie był tak aktywny w tych wszystkich kampaniach pro-L G B T właśnie jak Jordan Henderson. To znaczy, Ta sytuacja mniej więcej jest taka, jak gdyby w tym momencie Toni Kroos po tej całej krytyce Arabii Saudyjskiej wylądował w tego typu kraju. No, wyglądałoby to dość dziwnie. Więc Henderson, podejmując taką decyzję, doskonale wiedział, że ryzykuje swoim wizerunkiem. Delikatnie mówiąc, on wiedział, że jeśli podpisze kontrakt z klubem z Arabii Saudyjskiej, jakimkolwiek, to on ten wizerunek po prostu mocno nadszarpnie. W każdym razie problem Jordana Hendersona <laughs> polega jednak też na tym, że cała ta przygoda całkowicie nie wypaliła pod względem sportowym, pod względem kulturowym, pod względem wizerunkowym. Poniósł totalną klęskę. To wszystko zakończyło się całkowitym fiaskiem. Al-Ettifaq w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, czyli w sobotę wieczorem, zajmuje ósme miejsce w lidze, zmaga się z serią dziewięciu meczów bez wygranej. W tym czasie Al-Ettifaq strzeliło trzy gole, a początek pracy Stevena Gerrarda był naprawdę obiecujący, bo to było sześć wygranych w pierwszych ośmiu spotkaniach. Jordan Henderson nie dostosował się przede wszystkim do życia w lidze saudyjskiej. Ja tak z ciekawości zerknąłem sobie na przykład na jego statystyki w tej lidze, w jakich aspektach on się wyróżniał. No i na przykład był najlepszym asystentem swojego zespołu, był piąty w lidze, jeśli chodzi o expected assists, czwarty jeśli chodzi o podania, drugi jeśli chodzi o prostopadłe podania, trzeci jeśli chodzi o podania w kierunku ostatniej tercji. Generalnie ta analiza nie ma większego sensu, no bo też poziom tej ligi, umówmy się, jest delikatnie mówiąc taki sobie. I też piłkarz decydujący się na taki transfer doskonale zdaje sobie sprawę, że może wypaść z poważnej reprezentacji, a Henderson dostawał powołanie z reprezentacji Anglii i cały czas myślał o euro. W każdym razie, żeby dobrze czuć się w Arabii Saudyjskiej, Jordan Henderson uznał, że nie będzie żył w Arabii Saudyjskiej, to znaczy on na co dzień mieszkał w Bahrajnie i z Bahrajnu dojeżdżał na treningi właśnie do Arabii Saudyjskiej. Ta droga zajmowała mu godzinę z hakiem. W każdym razie pojawiały się takie przecieki o tym, że ma problem z integracją, że on nie czuje się tam do końca komfortowo. Oprócz tego na miejscu okazało się, że ten klub nie jest tak profesjonalny, jak pewnie niektórzy zakładali. Ostatnio Steven Gerrard sporo mówił o konieczności wzmocnienia tego zespołu w zimowym oknie. Teraz na przykład pojawiło się nazwisko Abdoulaye'a Doucouré. W każdym razie po drodze odszedł między innymi asystent Stevena Gerrarda, czyli Ian Foster, który zdecydował się na Plymouth. Średnia widzów na mecz to jest niecałe osiem tysięcy, ona skoczyła, natomiast wciąż jest powiedzmy mało ekskluzywna i dla, dla Jordana Hendersona tego typu warunki mogły być zaskakujące, tym bardziej, że warunki podczas obozu przygotowawczego w Chorwacji, jak informowali dziennikarze, na przykład The Athletic, pozostawiały sporo do życzenia, jeśli chodzi o jedzenie, jeśli chodzi o jakość muraw. Piłka nie krążyła pewnie po boisku tak jak planował Jordan Henderson, więc widać, że działaczom Al-Ettifaq bardzo zależało na tym, żeby jak najszybciej naściągać tam gwiazd. Też mówiło się o tym, że jeden z głównych działaczy tego klubu był absolutnym fanem Stevena Gerrarda, więc pewnie skoro był fanem Gerrarda, no to był fanem też Liverpoolu i mógł być fanem Jordana Hendersona. Tak można sobie to tłumaczyć. W każdym razie Oni nie zadbali o wnętrze tego klubu i to jest wielki kłopot saudyjskich klubów i moim zdaniem tak naprawdę do tego sprowadza się cała ta dyskusja. Dlaczego dzisiaj pojawia się tak wiele głosów o tym, że te gwiazdy nie są zadowolone? To znaczy, cytując na przykład Zinedina Zidana w kontekście Claude'a Makelele, można powiedzieć, że Saudyjczycy pomalowali auta, ale zapomnieli wstawić silnik, bo te kluby po prostu jeszcze nie funkcjonują tak profesjonalnie, jak powinny. Al-Ettifaq stara się, powiedzmy, jakoś ten czas nadrabiać. Na przykład zatrudnili jako dyrektora klubu Marka Allena, który wcześniej pracował w Manchesterze City czy w Rangersach. Natomiast cały czas płyną takie głosy, że te kluby nie są jeszcze w pełni profesjonalne. To znaczy, że zaczęli budować po prostu ten, te domy od strychu, przynajmniej w kontekście kilku klubów. I chciałbym zwrócić uwagę na pewien wywiad, którego Aymeric Laporte udzielił w Asie. To jest taka rozmowa, która moim zdaniem odbije się gigantycznym echem. A szczerze mówiąc, jestem w szoku, że Laporte, piłkarz Al-Nassr, zdecydował się na tak stanowcze deklaracje. To wielka zmiana w porównaniu z Europą, ale koniec końców wszystko sprowadza się do adaptacji. Nie ułatwili nam za bardzo sprawy. Wielu zawodników jest niezadowolonych, ale cóż, pracujemy codziennie i zobaczymy, czy sytuacja trochę się poprawi, bo dla Saudyjczyków to też coś nowego. Gdzie zauważasz ten brak przygotowania? Pod każdym względem, ale w codziennym funkcjonowaniu. Saudyjczycy traktują życie na luzie. Jeśli postawisz im ultimatum, nie ma dla nich znaczenia. Żyją swoim życiem. Negocjujesz coś, potem tego nie akceptują, po tym jak złożyli pod tym podpis. Walczą z tobą, ale to, co w jednym miejscu ci odbierają, dają ci w innym. Tu chodzi oczywiście o kasę. Tak, dbają o nas, ale na mój gust niewystarczająco. W Europie też płacą ci dobrą pensję, ale dbają o ciebie lepiej. No to to jest frontalny atak ze strony Aymerica Laporta, który jeszcze gra w jednym z największych klubów, czyli w Al-Nassr, czyli w klubie Cristiano Ronaldo. Z tym, że w przypadku Jordana Hendersona doszła jeszcze jedna istotna i niezwykle skomplikowana kwestia, którą rzadko brano pod uwagę przy analizie transferów piłkarzy na przykład z Europy do Arabii Saudyjskiej, a która moim zdaniem po tym kazusie Hendersona będzie wracać wielokrotnie w przypadku Anglików, którzy będą decydować się na takie ruchy. Zwróćcie uwagę, że takich ruchów jest niewiele. Bardzo dużo mówi się o tym, że jeśli ty decydujesz się na transfer do Arabii Saudyjskiej, to podpisujesz kontrakt tax free i że nie będziesz płacił tych podatków. I dzisiaj przekaz a propos Jordana Hendersona jest taki, że Henderson nie zarobił nic. Pojechał do Arabii Saudyjskiej i nie dostał za to ani centa. Jak wygląda ta sytuacja? Jordan Henderson odroczył swoje pensje i musiałby zostać tam na dwa lata i przestać być rezydentem podatkowym Wielkiej Brytanii. Pete Hackleton, czyli specjalista właśnie od analizy tych finansów, tłumaczył, że piłkarze, którzy odeszli latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, muszą być poza Wielką Brytanią, czyli muszą być w tej Arabii Saudyjskiej do kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W przeciwnym razie mogą naliczyć ci naprawdę bardzo grube podatki. Dodatkowo według The Telegraph Hendersonowi zalecano, by nie spędził określonej liczby dni w Wielkiej Brytanii. Po prostu, żeby uniknąć sytuacji, w której wpadłby w podatki brytyjskie od pensji, którą dostawał w Arabii Saudyjskiej. On doszedł do wniosku, że koniec końców prawdopodobnie, że najpierw to odroczył, a później czuł się tam na tyle niekomfortowo, że zrezygnował po prostu z tego wszystkiego. I teraz słuchajcie, jaki to jest sygnał, niezależnie od tego, jak skomplikowana to jest sytuacja, niezależnie od tego, jak próbował tam kombinować na przykład Henderson, jak próbowałby kombinować, zwróćcie uwagę, jaka to jest sytuacja i jaki to jest sygnał dla świata, że Henderson po pół roku w Al-Ettifaq, po tym jak odszedł z wielkiego Liverpoolu, rozwiązuje kontrakt, nie dostanie żadnej kasy. Jaki to jest sygnał dla dumnych Saudyjczyków, bo te narody generalnie są takie bardzo dumne i bardzo zależy im, wiecie, na wizerunku, przynajmniej teoretycznie, no bo nie szanując praw człowieka, to trudno mówić o dbaniu o wizerunek, ale okej. Jaki to jest sygnał dla całego środowiska, że Jordan Henderson zarabiający i teraz tak, pojawiały się różne kwoty, mówiło się na przykład o siedmiuset tysiącach funtów tygodniowo, on dementował tę kwotę, ale niezależnie, widziałem, wiecie, od, od trzystu do dziewięciuset tysięcy, tak czy inaczej zarabiał kilkaset tysięcy funtów tygodniowo, doszedł do wniosku, że nie przecierpi tych dwóch lat w Arabii Saudyjskiej po to, żeby podnieść jakieś nieprawdopodobne pieniądze i że woli nawet machnąć ręką na to, co teraz zarobił, już nie kombinując, po prostu na zasadzie odczepcie się ode mnie, nie ma problemu, rozwiązuję kontrakt, zawijam się do Europy i podpisał kontrakt z Ajaxem. Jaki to jest sygnał dla rynku saudyjskiego i dla każdego potencjalnego topowego piłkarza, który dostałby ofertę nie tylko z Al-Ettifaq, ale też z jakiegokolwiek innego klubu, no bo taki piłkarz też widzi kazus Karima Benzemy, dostanie wypowiedzi Aymerica Laporta, czy jakieś, nie wiem, wahania Roberto Firmino czy Neymara, bo tutaj też różne plotki się pojawiały. Jaki to jest sygnał? I teraz tak, jak ocenić w ogóle odejście Jordana Hendersona do Ajaxu? Ajax, jak wiadomo, jest w potężnym kryzysie. Ajax nie ma żadnych szans na Mistrzostwo Hiszpanii, tym bardziej, że P S V idzie jak burza i Ajax wyszedł z założenia, że potrzebuje takiego doświadczonego środkowego pomocnika, tym bardziej, że inni doświadczeni piłkarze, jak Dusan Tadic czy Davy Klaassen już jakiś czas temu z Amsterdamem się pożegnali. Oczywiście na ten klub też spada spora krytyka, że ściągają piłkarza już jednak bardzo doświadczonego, trzydziestotrzyletniego, rocznik dziewięćdziesiąty, który dostanie bardzo duży kontrakt i że to jest oczywiście ryzyko, tym bardziej, że umowa Hendersona wiąże go z Ajaxem do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli to jest też dość długi kontrakt. Ajax oczywiście tutaj podejmuje pewne ryzyko, natomiast można zakładać, że Henderson nie zapomniał, jak się gra w piłkę i że będzie dużym wzmocnieniem. Zależy mu też oczywiście na Mistrzostwach Europy. Niezależnie od tego, czy on się tam sprawdzi w tym Ajaxie, czy nie, to jak bardzo ta decyzja Jordana Hendersona o przejściu do Arabii Saudyjskiej, a później o ewakuacji z Arabii Saudyjskiej wpłynęła na jego wizerunek, no bo wiadomo, że on sobie mocno ten wizerunek nadszarpnął i że został wybuczany przez kibiców swojej reprezentacji przy okazji meczu z Australią, ale jak bardzo to uderza też w samą Arabię Saudyjską.
Tak jak mówiłem, że on po prostu woli machnąć ręką na tę gigantyczną kasę, która była tutaj kluczem. Ja tak szczerze mówiąc, ja już wolę, wiecie, takich piłkarzy, którzy zamiast tutaj mówić o wielkich wyzwaniach, o poznawaniu nowej kultury, żeby powiedzieli, chcę zadbać o dobrobyt moich bliskich i dlatego zdecydowałem się na transfer do Arabii Saudyjskiej. Już lepiej chyba, żeby tak powiedzieli, ale mniejsza z tym. W każdym razie gość, który kojarzył się tak naprawdę z taką wielką osobowością, z wielkim charakterem, piłkarz, który no, przezwyciężał wiele trudnych sytuacji i tak jak mówię, poprowadził ten Liverpool do wielkich triumfów, uznał, że nie wytrzyma tego, że tak źle się czuje w tej Arabii Saudyjskiej, że nie wytrzyma tych dwóch lat. Jaki to jest katastrofalny sygnał dla tego rynku. Ja nie chcę powiedzieć, że to, co zbudował Cristiano Ronaldo samym swoim ruchem, samym przyjściem do Arabii Saudyjskiej, zostało zniweczone po decyzji Jordana Hendersona. To byłyby zbyt mocne słowa, ale zmierzam do tego, że dzisiaj każda debata na temat saudyjskiego futbolu, a Saudyjczykom najbardziej spośród wszystkich narodów zależy w tym momencie na tym, żeby kreować dobry wizerunek ich futbolu, każda debata na temat saudyjskiego futbolu obecnie będzie odbijała się od Jordana Hendersona. To znaczy na każdy argument pro-Saudi ty znajdziesz argument pod tytułem patrz na Hendersona, a być może za chwilkę patrz na Benzemę, patrz na Firmino i tak dalej. Zobaczymy, jakie decyzje oni podejmą. W każdym razie Saudyjczycy na pewno żałują, że postawili na tego zawodnika, ale tak, po pierwsze ze względu na kwestie podatkowe pewnie wielu Brytyjczyków nie będzie decydowało się na ten ruch, bo to sytuacja, jeśli chodzi o te podatki, naprawdę jest mocno skomplikowana, żeby przestać być właśnie tym rezydentem podatkowym Wielkiej Brytanii i żeby, żeby móc funkcjonować w Arabii Saudyjskiej i później nie odprowadzać od tego podatku na wyspach. To jest jedna kwestia, to jest jedna strona medalu. To wszystko też zależy od tego, z jakiego kraju jesteś, gdzie płacisz te podatki i tak dalej. Ale przede wszystkim te sygnały, które płyną, jaka tam jest amatorka po prostu w niektórych klubach. Że ci Saudyjczycy tak strasznie pospieszyli się z rozwojem swojego futbolu, że zapomnieli o podstawach. Dlatego właśnie Jordan Henderson dla Saudyjczyków jest taką antytezą Cristiano Ronaldo i jest czymś najgorszym, co mogło ich po prostu spotkać. Bo jeszcze na pewno zdarzą się takie sytuacje, że ktoś nie będzie się tam czuł komfortowo. No to jest naturalne, nie każdemu będzie odpowiadała nawet pogoda, abstrahując od praw człowieka, gdzie wiadomo, że ten temat jest również bardzo istotny, komuś nie będzie odpowiadała pogoda, jedzenie, cokolwiek może, może mu nie odpowiadać. Także samo życie, jak zauważy na przykład, jak te prawa człowieka są tam respektowane albo nie są. Piłkarz może podjąć decyzję, ja nie będę tego więcej tolerował, ani nie będę tutaj świecił twarzą, zawijam się z tego. Może tak się zdarzyć. <laughs> Ale że piłkarz po prostu machnął ręką na tę kasę i się zawinął, no to to jest naprawdę, tak jak tutaj powiedział jeden z tych piłkarzy, że przejście Hendersona do Arabii Saudyjskiej to był plaskacz, to dla Saudyjczyków to jest plaskacz ze strony Hendersona. Zakończyło się to dla Saudyjczyków fatalnie, ale znając ich charakter pewnie będą chcieli w jakiś, w jakiś sposób sobie to zrekompensować, na przykład panowie z Al-Ettifaq i znowu ściągną jakiegoś grubego piłkarza z wielkim nazwiskiem i zapłacą mu wielki hajs po to, żeby go przekonać, żeby on nie zawinął się po kilku miesiącach. Myślę, że będzie jeszcze ciekawie, ale, ale takie ruchy tak naprawdę są najbardziej interesujące, bo, Od, mogą odwrócić pewien trend albo mogą dorzucić bardzo wiele argumentów do dyskusji. Jak zwykle przypominam oczywiście o grze El Rondo, którą możecie kupić pod linkiem el rondo kropka p l. Hendersonowi ona się nie przyda, no bo trafił do Ajaxu. I przypominam jeszcze, że w komentarzu znajdziecie link do oferty promocyjnej Canal Plus. Jeśli jeszcze nie macie Canal Plus Online, to zachęcam do skorzystania z tego linku, po prostu będzie taniej. Dzięki, do następnego razu. Mam nadzieję, że czegoś z tego odcinka się też dowiedzieliście, bo chciałem rozpakować ten odcinek, po prostu ten temat w całości. Do następnego razu.